Wykonam teraz ćwiczenie piąte, strona 205. Mam wyznaczyć równanie prostej prostopadłej do prostej y równa się minus 3x plus 2 oraz przechodzącej przez punkt P 0, minus 1. Dobrze, zacznę od tego, że jeżeli mam dwie proste prostopadłe, to musi być spełniony warunek prostopadłości, tak? A1 razy A2 równa się minus 1. Więc zaczniemy od wyznaczenia współczynnika kierunkowego tej naszej prostej, tak? Prostopadłej do prostej y równa się minus 3x plus 2. Współczynnik kierunkowy prostej, od której wychodzimy, czyli to nasze A1, tak? To minus 3 razy A2, którego szukamy, równa się minus 1. Dzielę przez minus 3, żeby wyznaczyć A2. A2 równa się minus przez minus daje plus 1, dzielę przez 3, czyli mam 1 trzecią. Wyznaczyłam w ten sposób współczynnik kierunkowy, tak? Albo tak jak tłumaczyłam Wam, to musi być liczba, która ma przeciwny znak, czyli plus, oraz odwrotność tej liczby, czyli odwrotnością trójki jest 1 trzecia i wyjdzie dokładnie to samo. No dobrze, skoro już mam współczynnik kierunkowy, zapisuję postać tej mojej prostej prostopadłej, tak, 1 trzecia x dodać b. Nigdy nie przepisujemy tej liczby, tak? B musimy wyznaczyć. W jaki sposób wyznaczyć b? Wiemy, że punkt P o współrzędnych 0, minus 1 należy do tej prostej. A skoro należy do prostej, to możemy sobie podstawić, tak? W miejsce x 0, w miejsce y minus 1. Y, czyli minus 1 równa się 1 trzecia razy 0 dodać b. Minus 1 równa się 1 trzecia razy 0 da nam oczywiście 0. 0 plus b to b. Więc podajemy odpowiedź. Y równa się 1 trzecia x dodać b, czyli dodać minus 1, czy po prostu minus 1, tak? Tutaj też był prosty przykład, zobaczcie, ponieważ mieliśmy punkt 0, minus 1, a więc ten nasz punkt 0, b. Więc już bez tego podstawiania mogliśmy stwierdzić, że b jest równe minus 1. Dobrze, kolejny przykład. Y równa się minus 1 dziesiąta x Dobrze, i punkt P, który będzie należał do tej naszej prostej 1, 9. Ja może zapiszę sobie w postaci ułamka zwykłego, tak, tą liczbę minus 0,1 minus 1 dziesiąta x. I teraz chcę wyznaczyć równanie prostej prostopadłej, tak, czyli szukam na początek współczynnika kierunkowego. Wiemy, że a1, czyli minus 1 dziesiąta razy a2 musi dać minus 1. Pomnożę obustronnie przez minus 10, żeby pozbyć się tej dziesiątki i minusa. A2 równa się minus 1 razy minus 10, 10. Czyli równanie prostej prostopadłej to 10x dodać b. Wyznaczamy b, korzystając z punktu, który należy do prostej 1, 9, x, y. W miejsce x podstawiam 1, w miejsce y podstawiam 9. 9 równa się 10 razy 1 plus b. 10 razy 1, 10, tak? Dziesiątkę przenoszę na drugą stronę, zmieniam znak. 9 odjąć 10 minus 1 równa się b, czyli równanie mojej prostej, odpowiedź y równa się 10x minus 1, tak? B, które wyznaczyłam. I jeszcze jeden przykład. Dobra, mamy prostą i punkt P, 3, 2, który za chwilę wykorzystamy. Jak zwykle, to jest nasz współczynnik kierunkowy, mysz A1, tak? My szukamy A2, 3 siódme razy A2 to się równa minus 1. I teraz można od razu podzielić przez 3 siódme, jeżeli ktoś potrafi, lub jeżeli jest problem z tym dzieleniem, mnożeniem, pozbyć się siódemki, tak, żeby siódemki nam się skróciły, czyli mnożymy przez 7 lewą i prawą stronę. Dalej mam 3, czyli pozbędę się trójki, dzieląc obustronnie przez 3, a2 równa się minus 7 trzecich. Zapisujemy postać kierunkową tej naszej prostej prostopadłej, minus 7 trzecich x dodać b. B wyznaczamy, korzystając z punktu, który należy do prostej. X, Y. W miejsce x podstawiam 3, w miejsce y podstawiam 2.
Tutaj łatwy przykład, ponieważ trójki nam się skracają. Zostaje minus 7 plus b, 7 na drugą stronę, zmiana znaku, a więc b jest równe 9. Podajemy odpowiedź. Y równa się minus 7 trzecich x dodać b, czyli dodać 9.